Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy wtorek, w czwartek wychodzi nowa liga w Totsach, liga angielska, także już Wam mogę powiedzieć, będzie gruby pack opening na moim kanale, będzie polowanie na e, Gullita, także będzie to odcinek e, numer sto z F C Mobile na moim kanale, także oj, będzie grubo, także zapraszam Was na czwartek. A co dzisiaj? Dzisiaj szybki odcinek informacyjny, na chwilę nagrywam przed półfinałem Ligi Mistrzów i słuchajcie, mam dla Was informację, drugi rok z rzędu będę organizował Mistrzostwa Polski w trybie head to head. Mistrzostwa są darmowe, to znaczy jeżeli chodzi o wstęp, każdy z Was może się zapisać absolutnie za darmo, nieważne w jakiej lidze jesteście, jaki macie overall. Wystarczy, że tutaj w komentarzu właśnie wyślecie swój, swój właśnie screen konta. Także zapraszam. Godzinę temu wrzuciłem posta, już ponad dwadzieścia osób się zapisało. Liczba miejsc jest w tym roku ograniczona do dwustu i słuchajcie, mistrzostwa są darmowe, wstęp, jeżeli chodzi o wstęp, ale to nie znaczy, że nie ma nagród, ponieważ w tym roku będzie rekordowa pula nagród tysiąc pięćset złotych dzięki uprzejmości sponsorów. Jeżeli uda się właśnie w ciągu tego miesiąca do startu pozyskać kolejnych, to możliwe, że ta pula jeszcze wzrośnie. Ramy czasowe to jest dziesiątego czerwca, piętnastego lipca, wtedy te mistrzostwa będą trwać. Najważniejsza informacja jest taka, póki co zapisy się zaczęły. Już teraz na spokojnie możecie się przygotować przez miesiąc, także jest czas. Dlaczego dziesiątego czerwca startują te mistrzostwa? Słuchajcie, ponieważ kilka dni wcześniej, bodajże jest to piątego czerwca, wtedy w evencie T O T S wychodzą Ultimate T O T S, czyli U T O T S-y. I będzie to taki okres, że każdy z nas będzie miał zrobiony już skład do końca edycji. I słuchajcie, jeżeli ktoś z Was w ogóle nie gra w F C Mobile, to teraz jest event T O T S, są karty sto osiem, sto dziewięć overall do zrobienia, czy też nawet do trafienia, czego Wam życzę. I jeżeli ktoś z Was w ogóle w F C Mobile nie gra, możecie sobie teraz, dzisiaj założyć konto i ja Wam gwarantuję, że w ciągu tego miesiąca Do dziesiątego czerwca spokojnie zrobicie sto dziesięć overall bez wydawania y, żadnych pieniędzy, co ja mówię. Może nawet sto dwanaście zrobicie przez miesiąc, a mając taki skład będziecie mogli sporo ugrać. Także zapraszam Was do brania udziału, do zapisów. Co mogę Wam powiedzieć na temat tych mistrzostw? Pula nagród tysiąc pięćset może wzrosnąć, z czego dla samego tylko zwycięzcy pięćset złotych plus grawerowany puchar będzie. Duża ilość osób będzie nagradzana. Rok temu mistrzem Polski został Karol Busłowski. Zobaczymy, czy uda mu się tą sztukę powtórzyć, czy może ktoś inny, ktoś z Was właśnie, kto ogląda ten odcinek, zostanie tym mistrzem Polski. Także zapraszam do zapisów. Liczba osób jest limitowana do dwustu, ponieważ będzie turniej podzielony na trzy fazy. Pierwsza faza to będzie grupowa, będzie dwadzieścia grup po dziesięć osób w każdej, czyli dwieście. Z każdej grupy cztery najlepsze osoby awansują dalej, czyli będzie później druga faza, faza ligowa. Cztery osoby z każdej grupy razy dwadzieścia, czyli osiemdziesiąt. osiemdziesiąt osób będzie grało w fazie ligowej. I później będzie decydująca faza finałowa, czyli faza pucharowa dla trzydziestu dwóch najlepszych osób. I wiecie, jak w pucharówce, czyli e, gracie ze swoim rywalem i kto awansuje, no właśnie, kto wygrywa, ten awansuje później. Jedna ósma, jedna czwarta, półfinały i wielki finał. Także cóż, zapraszam Was do udziału. E, linka macie pod spodem. Będzie oczywiście jeszcze przez ten miesiąc na moim kanale więcej informacji na temat tych mistrzostw Polski. Natomiast e, zapraszam do właśnie brania udziału. Linka macie pod spodem. Natomiast ja już Was zapraszam na czwartek, bo będzie gruby pack opening z Ligi Angielskiej w Totsach. I będzie to odcinek numer sto na moim kanale z F C Mobile. Trzymajcie się, do czwartku. Cześć.